Hej, jak się skutecznie uczyć, od kogo się uczyć, czego się uczyć, czego się nie uczyć, na co warto tracić czas, a na co nie. Będzie dzisiaj dość długo, ale warto posłuchać do końca, bo im dalej będziesz słuchał, tym skróci się Twój czas nauki, a oszczędzisz sobie mnóstwo czasu przez to, czego się dowiesz. Pierwsza sprawa jest taka. Może najpierw powiem Ci, jakie znam metody nauki i czy one działają, czy nie działają. Albo jakie można usprawnić. Podstawowa forma, w większości stosowana w Polsce, edukacja szkolna. Widzisz, jest to i tak obowiązek. Z obowiązkiem jest tak, że jak coś się musi, to się tego nie robi. Więc wiesz najlepiej, jak to u Ciebie wyglądało, jak chodziłeś do podstawówki, szkoły średniej i tak dalej. Generalnie spędza się w szkołach w jednej, okej, za moich czasów, tak? <laughs> Było 8 lat plus 4 plus 5. No tragedia. I z mojego doświadczenia mogę powiedzieć tyle, że edukacja formalna na niewiele mi się zdała, w sensie to, co w życiu robię, robię dzięki temu, co się sam nauczyłem. I okej, możesz poprzestać tak jak większość ludzi na edukacji formalnej, na edukacji takiej szkolnej i będziesz normalnym, zwykłym zjadaczem chleba, sera i cebuli, więc jest okej. Ale jeśli chcesz czegoś więcej, to tak, po pierwsze na pewno musisz się uczyć sam. Musisz się uczyć sam, bo jest to kwestia książek, jakie przeczytasz, kwestia twoich doświadczeń życiowych, kwestia tego, że musisz się sparzyć parę razy, upaść z roweru, przewrócić się, żeby wiedzieć, że coś działa albo coś nie działa. Widzisz, w ten sposób może ci minąć całe życie, niestety, i dalej będziesz głupi. To nie znaczy, że będziesz umierając specjalnie mądry, jak będziesz wszystkie inne rzeczy robił, bo niestety im więcej się uczysz, tym bardziej zauważasz, jak wiele ci brakuje. Problem właśnie z edukacją taką, kiedy sam się uczysz, jest taki, że poświęca się na to mnóstwo czasu, a dopiero po 20, po 30 latach zauważasz, jakie błędy popełniałeś. Po prostu jest to bardzo czasochłonne doświadczenie. Ale też mnóstwo ludzi, jeśli nie większość, robi właśnie tak, że uczy się przez całe życie na swoich błędach. Kolejna sprawa to są twoi znajomi, twoja rodzina, twoje otoczenie, twoi koledzy, którzy mają jakieś tam... Okej, są na twoim poziomie, tak?
I powiedzmy, że chcesz się nauczyć lepiej jeździć samochodem. I twój kolega ma dokładnie taki sam staż jazdy samochodem jak ty. Pojedziecie sobie na tor na cały dzień i będziecie uczyć się jeździć samochodem na torze przez cały dzień. Gwarantuję ci, że efektem tego będzie to, że po mniej więcej 40 minutach, godzinach jazdy albo wam wybuchnie silnik, albo rozwalicie samochód, albo rozwalicie sprzęgło, albo hamulce. Co innego jest, jeśli... Aha, to jeszcze a propos nauki od znajomych. Kiedyś opowiadałem, jak to mój kolega uczył się zarabiać na nieruchomościach dzięki doradom swojej mamy, która oczywiście mama mu jak najlepiej radziła: synuś, kup mieszkania, bo na mieszkaniu nigdy nie stracisz. No a synuś kupił mieszkanie i stracił, bo to, że usłyszysz, że jest teraz dobry okres na mieszkania, że wszyscy, wszyscy kupują mieszkania, to ja ci powiem, że to nie jest już dobry okres na mieszkania, bo rynek jest po prostu przegrzany i nie kupuje się na przegrzanym rynku, ale twoja mama, twój kolega, jakiś pan z internetu powie ci: kupuj stare mieszkania, kupuj. Tylko że widzisz, żeby ktoś ci doradzał w takich rzeczach, musi sam mieć o tym jakiekolwiek pojęcie, a jeśli nie ma, no to kończy się to tak, jak się kończy, więc jeśli słuchasz porad swoich kolegów, swoich znajomych, no to wiesz najlepiej, jak na tym wychodzisz. A jest różnica. Kiedyś robiłem wywiad ze Sławkiem Muturi. Gdybyś poszedł do Sławka, nie wiem, na ile on dzisiaj jeszcze działa z nieruchomościami, na ile to już jego firmy się same kręcą, ale powiedzmy, że Sławek jeszcze się zajmuje nieruchomościami, albo do Pawła Czerwińskiego, bo on jest cały czas w nieruchomościach, poszedłbyś do Sławka i zapytał: Sławek, czy kupić teraz mieszkanie? Co ty o tym myślisz? Potem poszedłbyś do Pawła. Paweł, kupić mieszkanie, co ty o tym myślisz? Jak taki człowiek, który zjadł na tym zęby, który robi to od lat, powie ci tak albo nie, to wtedy ma to wartość. A nie, wybacz, to co ci mówi twój kolega czy twoja mama. I dochodzimy tutaj właśnie do czegoś takiego jak mistrzowie, czyli nauka od mistrzów. Nauka od mistrzów niestety ma też swoje minusy, bo kosztuje. Ja wielokrotnie mówiłem o tym, że uczyłem się od rozmaitych mistrzów i cały czas uczę i będę uczył, dlatego że wolę wydać 2, 3, 4, 5 tysięcy na to, żeby mi ktoś, kto zjadł zęby na tym, powiedział, czy to jest tego warte, czy nie, niż żebym ja tracił lata czy miesiące na to, żeby dochodzić do tego samemu, bo to po prostu nie ma sensu. Życie jest za krótkie na tracenie czasu.
Ale możesz powiedzieć, no dobrze, ale na YouTubie, może z Twoich filmików będę się uczył i się wszystkiego nauczę. Słuchaj, ja moje filmiki traktuję jako wiedzę ogólną. Ja w moich filmikach bardzo rzadko daję bardzo specjalistyczną wiedzę, bo to się wiąże też z odpowiedzialnością prawną, bo ktoś może mnie potem sądzić, że ja powiedziałem coś takiego, a że to nie działa, albo działa tak, albo inaczej. Ja takich rzeczy nie robię, więc nie podaję profesjonalnej wiedzy na YouTubie. I obawiam się, że też nikt nie da Ci profesjonalnej wiedzy na YouTubie, bo taka wiedza kosztuje, bo taka wiedza nie jest tania. Więc jeśli się chcesz uczyć z YouTube'a, popatrz, nawet jest mój newsletter, gdzie raz w tygodniu wysyłam fajne informacje. Tam wiedza jest przynajmniej 10 razy cenniejsza od tej, którą podaję na YouTubie, bo tam wiem, że na stronie sukces.pl, jak tam zapiszesz się na maila, to będziesz dostawał tego newslettera. Ja wiem, że tam przychodzą osoby, które chcą czegoś więcej. Ja wiem, że są w stanie poświęcić w tygodniu te 5 minut czasu na to, żeby przeczytać bardziej zaawansowane treści. I ja się tam, powiedzmy, i mogę rozpisać i wytłumaczyć dokładniej na bardziej zaawansowany temat. Ale widzisz, to jest cały czas wiedza bezpłatna. Widzisz, z wiedzą płatną jest większy problem, bo no tak, jest płatna. Trzeba na nią zarobić. Na pierwsze szkolenie w życiu, na jakie poszedłem, zarabiałem przez pół roku. Przez pół roku oszczędzałem pieniądze, żeby pójść na moje pierwsze szkolenie takie profesjonalne. I powiem Ci, że w przeciągu 2 dni mi się to szkolenie zwróciło. A do dzisiaj zwróciło mi się wielokrotnie, wielokrotnie, wielokrotnie więcej. Więc tak, będę Cię namawiał do tego, żeby uczyć się u mądrzejszych, żeby się uczyć u ekspertów, żeby szukać swojego mistrza, bo według mnie jest to podstawowa droga do tego, żeby Ci się po prostu żyło lepiej. Popatrz, nawet akurat powiedziałem o tej jeździe samochodem. Widzisz, co do jazdy samochodem, wymyśliłem sobie 2 lata temu, że chcę być bardzo dobrym kierowcą, że chcę bardzo dobrze jeździć samochodem. I znalazłem najlepszego w Polsce instruktora, który zresztą jest mistrzem, wyścigowym mistrzem świata, i poszedłem do niego przez 2 lata, praktycznie co tydzień jeździłem do niego na lekcje. Kosztowało mnie to mnóstwo pieniędzy, mnóstwo wysiłku, ale radzę sobie. Nie boję się wsiąść teraz do potwora, który ma ponad 600 koni, nie boję się, że zrobię sobie albo komuś krzywdę.
Dobrze, to teraz może dla Ciebie wartościowa sprawa. Od chyba 7 albo 8 lat robię darmowe spotkania, gdzie dzielę się swoją wiedzą bardziej zaawansowaną jak na YouTubie, na spotkaniach na sali. I takie spotkania robiłem na wiosnę, tylko skończyłem chyba na Wrocławiu, bo potem pojawił się hejt niesamowity na moją osobę. I zanim powiem o spotkaniu, które będzie w Warszawie w przyszłym tygodniu, to powiem Ci o hejcie. Akurat na mnie, bo zauważ, że ja się nigdy nikomu z niczego nie tłumaczyłem, nie będę tłumaczyć, bo nie mam z czego. A ciekawostka jest a propos hejtu na mnie, że znaczy dowiedziałem się stosunkowo niedawno o tym, że w listopadzie, kurczę, zawsze mam problem z prawej strony, gdzie się tankuje. <laughs> Listopad 2016. Na początku listopada zrobiłem, część może pamięta, taki 8-godzinny wykład na YouTubie. Obejrzało go ponad 100 tysięcy osób. 2 tygodnie później dostałem informację, żebym uważał, bo jest na mnie zlecenie. Pomyślałem sobie, wariat jakiś, jak może być na mnie zlecenie? Bo nie wiedziałem, o co chodzi pod kątem zlecenia. Akurat wtedy oglądałem dużo szpiegowskich filmów i pomyślałem, że co, ktoś chce mi krzywdę zrobić? A potem się dowiedziałem, o co chodzi. Ci, którzy mnie oglądają od dawna, może pamiętają, jak to przed jeszcze 2017 rokiem, jak jakikolwiek mój film ktoś obejrzał, to było nawet po 80 tysięcy wyświetleń filmików i były 4, może 6 unlike'ów. Od początku grudnia 2016 zaczęło się ich robić dziesiątki, a potem nawet setki. I dowiedziałem się, że nie powiem kto, możesz się domyśleć, komu może szkodzić to, że zacząłem sprzedawać jakieś kursy biznesowe. Pojawił się hejt na mój temat, bardzo zorganizowany, który trwa do tej pory w najlepsze. Jak dowiedziałem się w tamtym tygodniu, ile kosztuje zlecenie, ile ministerstwo jedno płaci za hejt, czyli płaciło 3 do 4 tysięcy złotych miesięcznie za hejt. Więc widzisz, jeśli ktoś na szkoleniach zarabia setki czy dziesiątki tysięcy złotych, to nie ma dla niego problemu, żeby na konkurenta zapłacić 3-4 tysiące miesięcznie, żeby po prostu go z błotem mieszali. Słuchaj, też co niektórzy mnie pytali, Jacek, jak ty możesz uczyć rzeczy, skoro takie czegokolwiek, jak o tobie takie rzeczy piszą czy mówią? Czy filmy robią na twój temat, czy całe fora są? Więc widzisz, wszystko, co ja robiłem w życiu, Polegało na tym, że ludziom pomagałem i to wszystko, co robiłem, działało. Owszem, jeśli ktoś pisze coś gdzieś tam na moje kursy, to jest tak. Jeśli na kurs przyjdzie, ok, na kurs Allegro, który kiedyś robiłem, kurs Allegro, 1500 osób się zapisało na ten kurs. Jeśli z 1500 osób jest z 5 osób, a na pewno będzie, nawet powinno być z 10 osób, którym coś nie wyszło. Jest to według mnie całkiem normalne, naturalne, bo po prostu taki jest przekrój społeczeństwa, a to, że się ktoś nie zapyta, no to trudno. Jak masz kogoś, żeby się zapytać, jak masz dla kursantów Allegro uruchomiłem całą grupę, gdzie mogą pytać o rozmaite rzeczy, to jest normalne, że czasami komuś coś nie wychodzi. Normalne. Ale wiesz, nie mam się z czego tłumaczyć. Absolutnie. Jestem w pełni dumny z wszystkiego, co robiłem w życiu i to, że ktoś przeinacza moje słowa, wyciąga z kontekstu jakiejś rzeczy i opowiada głupoty na mój temat, to może sobie tylko popatrzeć, kto na tym zarabia i ile na tym zarabia. Jak mi na przykład ktoś podesłał, nie obejrzałem do dzisiaj tego filmu, film jakiegoś pana, który tam różne rzeczy na mój temat poopowiada, a obejrzałem może 2 minuty i przez te 2 minuty wyświetliły mi się ze 4 reklamy. Więc jest to dla mnie jasne, po co ktoś robi takie rzeczy. Nie wnikam, kto mu zapłacił w ogóle za cały pomysł. Co do darmowych spotkań ze mną. We wtorek w Warszawie między 19 a 21 będzie ze mną takie spotkanie. Sala jest na 270 osób. Ostatnim razem było prawie 500, więc dla wszystkich może miejsca braknąć, ale kto ma ochotę, zapraszam. W opisie będzie adres, gdzie będzie to spotkanie. Wiesz, po tym jak się dowiedziałem, że jest na mnie zlecenie, stwierdziłem, że, wiesz, bo ja trochę złośliwy jestem, a dzisiaj jest piątek 13, stwierdziłem, że moją złośliwość pokażę w ten sposób, że może zacznę więcej robić kursów moich biznesowych i szkoleń na sali, żeby ta konkurencja, która zleca na mnie, tak złośliwie to zrobię. Ale wiesz, moja złośliwość <laughs> wyjdzie dobrze tobie, z tego względu, że myślę, że zrobię niedługo z tych rzeczy, które robię od bardzo dawna i które mi bardzo dobrze wychodzą, zrobię nowe szkolenie, plus będzie parę nowych szkoleń na sali, plus zastanawiam się, czy nie wrócić do tematyki, którą zajmowałem się z 8 lat temu, Zresztą tematyki, w której była, to była temat tantry. Prowadziłem wtedy bloga, który oglądało 250 tysięcy osób miesięcznie. Do dzisiaj mało, mało jest takich blogów z innych tematyk w Polsce, które miały taką oglądalność. Akurat tej tematyki wtedy uczyłem się od gościa, który jest numerem 1 na świecie. Na świecie, nie tak w Polsce. Ale okej. Zastanowię się jeszcze, czy to prowadzić, czy nie, bo wszystko jest kwestią czasu. Z okazji piątku 13 też na prośby, które dostawałem, stwierdziłem, że przywrócę jeszcze na 3 dni, bo ludzie do mnie pisali, okej, jakiś czas temu powiedziałem, że z okazji tego, że jest 200 tysięcy subskrybentów na moim kanale, zrobię promocję, gdzie moje najlepsze kursy <clears throat> będą za pół ceny. Tak naprawdę one są za 1/3 ceny jak normalnie, czyli kurs sprzedaży, kurs Allegro, kurs Amazon, kurs zarabiania na książek, zarabiania na książkach, także jak wejdziesz w opis, to tam będzie jeszcze przez 3 dni to uruchomię. Dla tych, którzy mówili, że w sierpniu nie mieli na to pieniędzy, bo wypłata dopiero na początku miesiąca. Okej, także ponarzekałem trochę, już więcej nie będę, spokojnie. Co do edukacji, jak chcesz się czegoś wartościowego dowiedzieć, przyjdź we wtorek. Zrobię spotkania też w pozostałych miastach, w których nie robiłem w tym roku, ale będzie to dopiero za miesiąc, bo czekam na odbiór mojej zabawki. Jak nowa zabawka przyjedzie, bo tym nie chcę dużo jeździć. Jak przyjdzie moja nowa zabawka, to będę chciał pojeździć po Polsce, także za miesiąc albo na newslettera, wyślę na newslettera, także jak się zapiszesz na sukces.pl, to będziesz wiedzieć, kiedy będą spotkania w Krakowie, w Rzeszowie i w Lublinie. Dzięki, hej.